Dzień dobry. Dzisiaj o szesnastej piętnaście na Stadio Santiago Bernabeu Real Madryt podejmie Gironę o szesnastej piętnaście. W La Lidze Real Madryt jest obecnie na trzecim miejscu, ma pięćdziesiąt jeden punktów, ale oczywiście ma mecz mniej niż Atletico Madryt i F C Barcelona i jeśli ten mecz wygra, to wróci na drugie miejsce w tabeli. Będzie mieć tyle samo punktów co F C Barcelona, ale gorszy bilans bramkowy, chyba że Real Madryt normalnie by wręcz zmiażdżył, nie wiem, dwanaście zero Gironę, ale to się raczej nie wydarzy. Natomiast Girona jest na jedenastym miejscu tabeli i ma trzydzieści jeden punktów. W jakiej formie są obie drużyny? Real Madryt wygrał z Leganes w Pucharze Króla, zremisował z Atletico jeden jeden w La Lidze, wygrał z City trzy do dwóch w Lidze Mistrzów, zremisował z Osasuną jeden jeden w La Lidze i wygrał z Manchester City znowu trzy do jednego w Lidze Mistrzów. Natomiast Girona jest w o wiele gorszej formie. Przegrali z Rayo w La Lidze, przegrali z Arsenalem w Lidze Mistrzów i to był ich ostatni mecz w Lidze Mistrzów, potem odpadli, no właśnie w fazie ligowej yy, Girona pożegnała się z tymi rozgrywkami, potem wygrali z Las Palmas w La Lidze, potem w La Lidze też przegrali z Getafe i Atletikiem Bilbao. Jakim składem wejdą obie drużyny na ten mecz? Przewidywany skład Real Madryt to na bramce Thibaut Courtois, w obronie Lucas Vazquez, Raul Asensio, Antonio Rüdiger i Fran Garcia. Pomocy Aurelien Tchouameni, Luka Modric, Eduardo Camavinga i w ataku Brahim Diaz, Kylian Mbappé i Vinicius Junior. A to teraz przewidywany skład Girony. Na bramce Paulo Gazzaniga, w obronie Arnau Martinez, David Lopez, Ladislav Krejci, Daley Blind, pomocy Ivan Martin, Oriol Romeu, Miguel Gutierrez i w ataku Wiktor Cygankow, Abel Ruiz i Bryan Gil. Wydaje się, że Federico Valverde dzisiaj odpocznie po meczu z Manchesterem City, który Real wygrał trzy do jednego. Teraz przejdźmy do poprzednich meczów Real Madryt z Gironą. Najpierw te u siebie. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście Real Madryt wygrał na Bernabeu sześć do trzech z Gironą. W pierwszej połowie w jedenastej minucie na jeden zero strzelił Cristiano Ronaldo dla Real Madryt. Potem w dwudziestej dziewiątej minucie Christian Stuani wyrównał na jeden do jednego i taki był wynik do przerwy. Potem dwie minuty po rozpoczęciu y, drugiej połowy Cristiano Ronaldo w czterdziestej siódmej minucie już strzelił bramkę na dwa do jednego. Potem w pięćdziesiątej dziewiątej minucie Lucas Vazquez na trzy do jednego. pięć minut później, sześćdziesiąta czwarta minuta, Cristiano Ronaldo strzela na cztery do jednego i zdobywa hat-tricka. Trzy minuty później Christian Stuani strzela swoją drugą bramkę w tym meczu i wynik jest teraz cztery do dwóch. Potem na bramkę musieliśmy czekać do osiemdziesiątej szóstej minuty, gdy Gareth Bale strzelił na pięć do dwóch. Potem dwie minuty później, w osiemdziesiątej ósmej Juanpe na pięć do trzech. I trzy minuty później w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie Cristiano Ronaldo strzelił swoją czwartą bramkę w tym meczu i wynik się zakończył, mecz się zakończył wynikiem sześć do trzech dla Real Madryt.
Teraz sezon dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, gdzie Real Madryt przegrał na Bernabeu dwa do jednego z Gironą. Pierwszą bramkę strzelił Real Madryt w dwudziestej piątej minucie, Casemiro strzelił na y, jeden do zera. Potem w drugiej połowie w sześćdziesiątej piątej minucie Stuani na jeden do jednego i Portu w siedemdziesiątej piątej na dwa do jednego dla Girony. Potem sezon dwa tysiące dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, gdzie było jeden do jednego. Bardzo długo musieliśmy czekać na bramkę, bo dopiero w siedemdziesiątej minucie padła pierwsza bramka i to była bramka Viniciusa Juniora na jeden do zera dla Real Madryt. I dziesięć minut później w osiemdziesiątej minucie Christian Stuani wyrównał na jeden do jednego. I mecz sezonu dwa tysiące dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, gdzie Real Madryt wygrał cztery do zera. Już w szóstej minucie Vinicius Junior strzelił bramkę na jeden do zera. Potem w trzydziestej piątej minucie Jude Bellingham na dwa do zera. Takim y, wynikiem zakończyła się pierwsza połowa tego meczu. Potem w pięćdziesiątej czwartej minucie Jude Bellingham na trzy do zera. I w czwartej minucie i czwartą bramkę w sześćdziesiątej pierwszej minucie Rodrigo y, strzelił. I w mecz się zakończył wynikiem cztery do zera dla Real Madryt. Jeszcze mógł się zakończyć wynikiem pięć zero, gdyby Joselu wykorzystał rzut karny. Teraz mecze wyjazdowe. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście Real Madryt sensacyjnie przegrał dwa do jednego z Gironą. Real co prawda strzelił pierwszą bramkę w dwunastej minucie Isco na jeden do zera, ale w drugiej połowie w pięćdziesiątej czwartej minucie Christian Stuani strzelił na jeden do jednego i cztery minuty później Portu na dwa do jednego. Teraz sezon dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, gdzie Real Madryt wygrał cztery do jednego, tym razem to Girona strzeliła pierwszą bramkę. W dziesiątej minucie Borja dał yy, gospodarzom prowadzenie. W trzydziestej dziewiątej minucie Sergio Ramos wyrównał yy, wynik. I było jeden do jednego do y, przerwy, a w drugiej połowie w pięćdziesiątej drugiej minucie Karim Benzema strzelił na dwa do jednego, siedem minut później w pięćdziesiątej dziewiątej minucie Gareth Bale na trzy do jednego i osiemdziesiątej minucie Karim Benzema strzelił bramkę na cztery do jednego. Potem mecz y, z Gironą w dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie było cztery do dwóch dla Girony. W dwunastej minucie Castellanos strzelił bramkę na jeden do zera dla Girony. Potem w dwudziestej czwartej minucie, dosłownie dwanaście minut później, było dwa do zera też po bramce Castellanosa. Potem dziesięć minut później w trzydziestej czwartej minucie Vinicius Junior strzelił na dwa do jednego. Potem po rozpoczęciu drugiej połowie od razu Castellanos ustrzelił hat-tricka i było trzy do jednego dla Girony. sześćdziesiąta druga minuta Castellanos strzelił czwartą bramkę, było cztery do jednego dla Girony. W osiemdziesiątej piątej minucie Lucas Vazquez strzelił na cztery do dwóch, ale to niewiele dało i Real Madryt tamten mecz przegrał.
Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. Tutaj Real Madryt wygrał trzy, wygrał trzy do zera. Najpierw w siedemnastej minucie Joselu strzelił bramkę na jeden zero, potem cztery minuty później Aurelien Tchouaméni na dwa do zera w dwudziestej pierwszej minucie. I potem w drugiej połowie w siedemdziesiątej pierwszej minucie Jude Bellingham strzelił bramkę na trzy do zera. trzy zero także Real Madryt wygrał w tym sezonie. W trzydziestej szóstej minucie Jude Bellingham strzelił na jeden do zera, potem w drugiej połowie Arda Güler w pięćdziesiątej piątej minucie na dwa do zera i siedem minut później Kylian Mbappé w sześćdziesiątej drugiej minucie strzelił bramkę na trzy do zera. I to ten mecz Realu z Gironą był pierwszym meczem Real Madryt, odkąd wróciłem na ten kanał. I myślę, że teraz sytuacja wygląda bardziej optymistycznie niż wcześniej, szczególnie jeśli chodzi o grę, ale też lepiej wyglądają drużyny jak Barcelona czy Atletico yy, Madryt. Real Madryt oczywiście teraz ma serię trzech meczy bez wygranej w La Lidze, jedna porażka i dwa remisy, ale myślę, że to dzisiaj przełamią i będzie trzy do zera dla Real Madryt. Tak w skrócie, patrzę na mecze z Gironą, to one historycznie były trudne, ale jakoś ostatnio wydaje się, że ten trud został zażegnany przez Real Madryt, chociaż dzisiejszy dzień może sprawić, że się mylę, że jednak nadal Real Madryt ma problemy z Gironą, bo przypominam, że trzy ostatnie mecze Real wygrał trzy zero, cztery zero i trzy zero. A kiedyś Real z Gironą miał poważne problemy i najłatwiej Realowi z Gironą akurat było w sezonie, gdzie Girona była najlepsza, gdzie Girona była na trzecim miejscu i prawie to ona była najlepszą drużyną w Katalonii, a nie F C Barcelona. Natomiast przechodząc już yy, do kadry Real Madryt na ten mecz. Bramkarze Thibaut Courtois, Andriy Lunin i Fran Gonzalez. Obrońcy David Alaba, Lucas Vazquez, Jesus Vallejo, Fran Garcia, Antonio Rüdiger, Ferland Mendy i Raul Asensio. Pomocnicy Eduardo Camavinga, przypominam, że Jude Bellingham dzisiaj jest zawieszony, Federico Valverde, Luka Modric, Aurelien Tchouaméni, Arda Güler i Dani Ceballos. I napastnicy Vinicius Junior, Kylian Mbappé, Rodrygo, Endrick i Brahim Diaz. Jakim składem bym dzisiaj wyszedł na ten mecz na miejscu Carlo Ancelottiego, to teraz przedstawię. Na bramce oczywiście Thibaut Courtois, w obronie, no i tutaj y, przejdziemy później. No ale na pewno na środkowej obronie Antonio Rüdiger. Na lewej obronie powiedziałem wczoraj, że Ferland Mendy dla mnie jednak jest podstawowym lewym obrońcą. To widzę u Ancelottiego, że teraz wystawia na Puchar Króla i Ligę Mistrzów Ferlanda Mendiego, a na La Ligę Frana Garcia. Szczerze, pasuje mi to.
W pomocy. Do pomocy też wrócimy, natomiast na pewno postawiłbym dzisiaj na Daniego Ceballosa i Lukę Modricza. W ataku Rodrygo, Kylian Mbappé i Vinicius Junior. Albo, czy, albo nie, jednak nie, jednak nie Luka Modric, tylko Brahim Diaz. Tylko oczywiście środkowy... A, dobra. Zresztą. To, to, nie wiem, czy robi to aż takiej dużej różnicy, jeśli dopiszę S P O, przecież wiemy, na jakiej pozycji będzie grać. Natomiast przejdźmy do mojego głównego dylematu. Ja nie miałbym dylematu tutaj, gdyby nie powołano dzisiaj, gdyby powołano dzisiaj Jacobo Ramon. Gdyby on został dzisiaj powołany, no to bym zagrał na pomocy Aurelien Chouam, Aureliena Chouam, Aurelienem Tchouamenim, zagrał dzisiaj na pomocy, na środkowej obronie bym właśnie wystąpił Jacobo Ramon, a na prawej obronie Raul Asensio, ponieważ Federico Valverde ma dzisiaj odpocząć. No, Lucas Vazquez nie jest w najlepszej formie, Aurelien Tchouaméni gra dobrze na pomocy, ale nie na środku obrony. A Valverde, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, ma dzisiaj odpocząć. A Jesus Vallejo to, to wiemy przecież. Ale wydaje mi się, że już prędzej bym zagrał Aurelienem Tchouamenim na środkowej obronie, a na prawej obronie dzisiaj bym zagrał Raulem Asensio, a na pomocy jeszcze właśnie, no, Luka Modricem. No i możemy dopisać Brahim Diaza na S P O, by to jakoś wyglądało. Bo Brahim Diaz takim środkowym pomocnikiem typowym nie jest. Ale zresztą, ale już nieważne to czy to czy owo. Po prostu to Brahim Diaz na środkowej pomocy ofensywnej tu będzie towarzyszyć trzema napastnikami, znaczy byłby, by towarzyszył, gdyby to ja ustawiał skład, a Ancelotti ustawiał skład. I on, i by, najprawdopodobniej Brahim Diaz będzie towarzyszył Mbappé i Viniciusowi nie jako środkowy pomocnik ofensywny, a jako prawy skrzydłowy. Ale już przejdźmy do, no w zasadzie już kończmy ten film, ponieważ już wszystko to, co mieliśmy omówić, omówiliśmy. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Dziękuję za oglądanie, do widzenia i miłego dnia.